Nowy rok to zawsze przyrzeczenia noworoczne. Ja mam też swoje. Tlenoterapia Kaszuby, ulica Ceynowy przed Kartuskim Szpitalem, żeby się zregenerować i oczywiście odmłodzić. A jakie są wasze przyrzeczenia noworoczne? Nie wiedziałem, że komory hiperbaryczne mają tak ogromne zastosowanie. Dzieci, osoby chore na ADHD, a ja przyszedłem, żeby się po prostu odmłodzić, Rafał, do ciebie.
Sportem zajmuję się już od 2008 roku jako trener, a w Kartuzji od 2017 roku.
Rafał, to jest ten słynny soczek tak zwany?
Tak jest. To jest urządzenie do analizy ciała.
Czyli monitorujecie mój organizm. Krzysio, sportowiec, to chyba bardzo ważne, żeby się tu dotlenić. Ja muszę też tego spróbować.
Oczywiście regeneracja w życiu sportowca jest bardzo istotną częścią.
Poprawia też stres. Jak ktoś się stresuje, półtorej godzinki w tej komorze, wszystko mija. No Andrzej, ty już masz 30 sesji za sobą, ja dopiero pierwsza. Słuchaj, co, jak się czujesz, powiedz?
Rewelacyjnie, dotleniony, więcej energii.
To też poprawia pamięć.
Jak najbardziej. Pamięć taką mgłę mózgową usuwa i...
Właśnie, bo wiesz co, ja mam dobrą pamięć, tylko bardzo krótką. Zaraz wchodzę do komory, a tutaj się czuję jak na Zanzibarze, u was taki piękny wystrój.
Zdejmij zegarek, żebyś się czuł komfortowo.
Rafał, jestem po pierwszej sesji, już czuję się lepiej.
No to teraz trzeba to kontynuować, przyrzeczenie swoje noworoczne.
Dokładnie, pamiętajcie, o zdrowie zadbaj sam.